Partnerem programu jest Centrum Handlowo-Rozrywkowe Focus Park Rybnik. Sponsorami programu są Salon Kosmetyczny Guido Beauty oraz Szkoła Matematyki Horyzonty, oferująca najlepsze kursy i korepetycje z matematyki, fizyki i chemii. Olimpijczyk Mirosław Małek będzie gościem Wacława Wrany w kolejnym wydaniu Dziękuję, nie słodzę. W programie m.in. o przyszłości żeglarstwa w Rybniku,
Służymy radą i ja, i Benek, i moja żona, i żona Benka.
o blaskach i cieniach działalności gospodarczej
Ale to jest genialne. Ja uwielbiam konkurencję.
oraz o tym, jak rybniczanie przyjęli powstanie w mieście toru do wakeboardingu.
Tutaj są ci ludzie, którzy obserwują, którzy patrzą, którzy mówią wow.
Premiera najnowszego wydania Dziękuję, nie słodzę już w poniedziałek, 29 sierpnia o godzinie 12 na Rybnik.com.pl, kanale Rybnik.com.pl w serwisie YouTube oraz na Facebooku. Zapraszamy.
Dzień dobry, witam serdecznie, nazywam się Mirek Małek, jestem olimpijczykiem z Rybnika, rybniczaninem i chciałbym Was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie zaprosić na program ze mną, czyli program Dziękuję, nie słodzę. W programie będziemy mówić o sporcie, będziemy mówić o żeglarstwie, będziemy mówić o wodzie i będziemy mówić o biznesie. Zapraszam.
Partnerem programu jest Centrum Handlowo-Rozrywkowe Focus Park Rybnik. Sponsorami programu są Salon Kosmetyczny Guido Beauty oraz Szkoła Matematyki Horyzonty, oferująca najlepsze kursy i korepetycje z matematyki, fizyki i chemii.